Dzień dobry kochani, witamy Was już popołudniową porą w świątecznych ubrankach. Ja mam świąteczny sweterek, Julcia ma świąteczną piżamkę, bo już jest późno. Słuchajcie, ja dzisiaj tak późno się do Was odzywam, bo od rana sprzątałam, co mogliście widzieć. Jak wcześniej Wam wspominałam, rozplanowałam sobie sprzątanie na pomieszczenia. Juluś. I Juluś, poczekaj, daj mi coś powiedzieć, dobra? I no, chyba nie uda się. Juluś, poczekaj, coś powiem. I e, dzisiaj padło na dwa pomieszczenia, ze względu na to, że były małe, przedpokój i toaleta. E, także wysprzątałam. Na jutro mi została tylko łazienka i fajrant. E, także mm, od rana dzisiaj bardzo tak e, jest roboczo. My już jesteśmy po kąpieli, słuchajcie, ja już jestem w takich spodniach piżamowych, świątecznych i w sweterku świątecznym. Julcio w piżamce, Stasiu już bierze prysznic też, dlatego że jest naprawdę wieczór. No i mm, mm, otworzymy sobie kalendarz adwentowy, dzisiaj jest piętnasty, więc piętnastkę otworzymy. Poczekaj, Juluś, poczekaj, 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 eee, poczekaj. No i słuchajcie... No i ząg. W piętnastce nic nie ma, bo Julian mi chyba wcześniej <laughs> wyjął. Kto mi tu wyjął z tego?
To ja.
Mm, no właśnie. Czekajcie, zobaczę, czy gdzieś luzem coś nie leży. Mm, mm, mm. No nie leży, słuchajcie, także Julian zrobił nam psikusa. Gdzieś schował coś. Gdzie to schowałeś?
Nie wiem. Chyba na górze.
Nie wiesz. Na górze to tu nic nie ma.
Na górze tą drugą.
Mhm. Także ząg, nie ma nic w piętnastce, było, ale nie ma, bo chyba nam ktoś tu zwędził coś, także jak znajdę, to pokażę, ale nie wiem kiedy to nastąpi. Także taka oto sytuacja, ale na pocieszenie pokażę Wam, co było wczoraj i przedwczoraj.
Wczoraj był tonik do mycia twarzy. Czekajcie, bo, o, żeby ostrość złapać. Z Sephory. Jest to tonik, poczekaj, poczekaj, nie otwieraj. Tonik taki mm, przeciw zanieczyszczeniom, coś takiego, takim miejskim, żeby twarz oczyścić. Poczekaj, daj mi pokazać. A przedwczoraj, poczekaj, był krem do rąk, dziewięćdziesiąt procent składników naturalnych marki Jop. Juluś! No dobra, wyjmij z pudełka, bo widzę, że nie da rady. No i tak to. A dzisiaj nie wiem, co było, bo mi Julian zakosił. Już to Juluś Wam pokażę, bo wyjmuję z pudełeczka. O tak. Taki kremik. On jest dużej pojemności dość, bo sto mililitrów, więc całkiem duży. I o, tak on wygląda. Łapiemy ostrość. O. Także właściwie to Wam pokazuję do góry nogami. No i zobaczymy. Jest to drzewo sandałowe, więc zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Ja lubię takie kremy, one są fajne, bo są też, nie mają jakichś takich ciężkich opakowań, także tak to. Słuchajcie, idę y, nastawić zmywarę, y, żeby sobie pozmywała, a potem pokażę Wam y, przedpokój, jak posprzątałam i jakiś tam element dekoracji świątecznej również dodałam, także lecimy. No dobra, to ogarnięte, idziemy, pokażę Wam przedpokój. I tak, mamy zgaszone światło, więc Wam chwilę przy zgaszonym pokażę, a za chwilę włączę i zobaczycie dokładnie. No dobra, nie wiem, czy coś będzie widać, jak podejdę, ale tu są właśnie te dekoracje. Yy, mamy taką choineczkę świecącą, samochodzik, krasnala i drzewko. No i dobra, mamy zapalone światło, tutaj mam grzejniczek, suszą się Stasia rękawiczki. Wymyłam podłogę, szafę, wszystko. Tutaj jest taka szmatka, dlatego że miałam już ją wyrzucić, ale specjalnie ją trzymałam na ten czas, kiedy przyjdzie śnieg i chlapa będzie. Znaczy nie ma chlapy na razie, ale, ale jak się przychodzi do domu, to się z tych butów topi, leje.
Ej, mamo, jak tak mam godzić?
Tutaj mamy, no zaraz Ci pokażę. Tutaj mamy takie korytko na buty, ale też nie lubię, jak tam w nim woda stoi. I tutaj po prostu trzymamy buty, takie co się w nich chodzi, a tutaj na te mokre buty jest, na razie przynajmniej, mało to fajnie wygląda. Juluś, zamknij. Poczekaj, ale, ale właśnie No sprawdza się, tak, bo nie, nie ma błota. No i tutaj jest ta nasza dekoracja. I tak, mamy taki samochodzik świąteczny, mamy choineczkę, balsamik do rąk. Tutaj jest ta świeczka yy, jesienna, ale mnie to nie przeszkadza.
Mama, gdzie jest cytra?
Tutaj, ale nie przeszkadza mi to, niech sobie stoi, jest krasnal. I ostatnio kupiłam, bo wyrzuciłam wrzosa, bo mi się już z niego strasznie sypało. Yy, I kupiłam taki malutki świerk. Ma trochę za dużą tutaj tą białą donicę, ale nie szkodzi, nie mam mniejszej, nie będę na razie specjalnie kupować. Także taki świerk troszeczkę tutaj, żeby było zielonego. No, akurat były w Auchan, także zakupiłam. I jeszcze Wam pokażę tutaj na drzwiach. Zawiesiłam taką skarpetę też z krasnalem. E, także <laughs> tak oto prezentuje się nas, nasz przedpokój.
Nie mamo, jak mama tak robi się?
Juluś, pod spodem się zapala, wiesz, i gasi. Tak się prezentuje nasz przedpokój e, i e, taki drobny, wiecie, element dekoracji, ale zawsze jest miło, jak się wchodzi, czy jak goście wchodzą, to zawsze tak jest przyjemniej. Ok, zrobiłam sobie kolację, bo oczyszczam lodówkę, dlatego że jutro trzeba zrobić zakupy. I mam tutaj tortillę z miksem sałat, salami, ogórek, papryczka, oliwki pokrojone, bo to są takie duże, sycylijskie, kupione na jarmarku włoskim w manufakturze, więc one są z pestkami i są bardzo duże. No i tak, nie mam już mozzarelli, bo mi się skończyła, więc sobie tutaj nie posypię, ale poleję sobie to keczupem, bo ja tak lubię. I zawinę to jako takiego wraka, wrapa, do tego herbatka, no i mam kolację bardzo kolorową. Także tak się oczyszcza <laughs> lodówkę, słuchajcie. Jeszcze chciałam Wam się pochwalić, że zaczęłam w końcu czytać tą książkę. Miałam zacząć od pierwszego grudnia, niestety się nie udało, ale no brakuje czasu, wiadomo, ale słuchajcie, byłam ostatnio ze Stasiem na treningu i zaczęłam ją czytać. Przeczytałam tylko dwa rozdziały, więc wiecie, jestem na początku, ale bardzo mi się spodobała ta książka i ją na pewno przeczytam. Ym, powiem Wam, że będąc na treningu Stasia, czekając na niego, musiałam przerwać po tych dwóch rozdziałach czytanie, dlatego że mnie tak <laughs> zaczęła wzruszać ta książka, że po prostu było mi wstyd, nie chciałam płakać przy ludziach, przy innych <laughs> rodzicach, przy trenerach, ale naprawdę bardzo ładnie się zaczęła, bardzo fajnie. Taka mm, lekka do przeczytania, ale chwytająca za serce. Ja mam miękkie serce, więc ja się bardzo wzruszam na filmach, na bajkach, przy czytaniu książek. No niestety bardzo tutaj u mnie pod tym <laughs> względem słabo.
Ale, mm, ale właśnie bardzo taka chwytająca za serce i bardzo fajna, także jak chcecie coś lekkiego i przyjemnego przeczytać, no to bardzo serdecznie Wam polecam tę książkę i tak troszkę nastraja przedświątecznie może. Jeszcze nie doszłam tutaj do etapu świątecznego, ale, ale po tytule widać, że chyba coś będzie. Taka moja polecajka. Jak widzieliście, przed chwilą pakowałam prezenty, ale tylko dwa, dlatego że mm, w sobotę przyjdzie do nas y, y, chrzestny Juliana i pewnie już podłożymy od niego, bo to są prezenty od niego, tylko ja już je mam w domu i pewnie już będzie chciał je podłożyć dzieciakom y, pod choinkę, dlatego zapakowałam, bo one były zamówione prosto do mnie y, i schowane, czekały po prostu na święta i po prostu dzieciaki pewnie dostaną je tydzień przed świętami albo w święta podłożymy pod choinkę, zobaczymy, jak on zadecyduje. Tak czy inaczej zapakowałam i nie wiem, czy zdążyliście zauważyć, ale Julcio dostanie klocki magnetyczne. Julian uwielbia wszelkiego rodzaju klocki, Stasiu jak był mały też bardzo lubił. Lego mamy bardzo dużo. Julian się bawi Lego, Duplo i takim już normalnym Lego. Um, mamy klocki drewniane, mamy klocki takie mm, konstrukcyjne różnego rodzaju, ale magnetycznych jeszcze nie mamy, więc Julian dostanie klocki magnetyczne. Na pewno będzie miał wielką <clears throat> zabawę. A Staś dostanie koszulkę jednego z youtuberów, którego ogląda. Wiecie, teraz dzieci, właściwie już prawie nastolatkowie, oglądają trochę youtuberów. Ci youtuberzy mają swoje sklepy internetowe ze swoimi ubraniami, ze swoimi jakimiś tam, wiecie, znakami rozpoznawczymi. No i Staś już taką jedną koszulkę ma, bo ja mu jakoś latem kupiłam, a teraz wyszła nowa kolekcja niedawno. No i chciał, chciał po prostu taką koszulkę, bardzo mu się marzyła, więc dostanie tę koszulkę, którą chciał. Nawet wiem, z jakim motywem, z jaką aplikacją, bo kiedyś go podpytałam. Więc taką właśnie, jak sobie zażyczył, jaka mu się marzyła, taką dostanie. Także Być może już um, jutro przyjdzie do nich taki pierwszy Mikołaj, nie licząc tego mikołajkowego, i właśnie już w razie czego prezenty są gotowe. A tym oto już pakowaniem prezentów ja się z Wami żegnam, bo mamy już wieczór, będziemy szykować się powoli do spania. I dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście koniecznie zostawcie łapkę pod filmem, łapkę w górę, kciuczka, będzie mi bardzo miło. I tak ostatnio sobie rozmyślałam. Słuchajcie, nigdy, ale to nigdy jeszcze nie robiłam ani na YouTubie, ani na Instagramie live'a. Dajcie znać, czy chcielibyście takiego live'a, żebyśmy sobie porozmawiali, czy na Instagramie, czy na YouTubie. Myślę, że prędzej czy później zrobię i tu, i tu, ale dajcie znać, gdzie byście chcieli najpierw i czy faktycznie byście ze mną chcieli porozmawiać sobie, zapytać mnie o coś, także dajcie znać, a ja powoli mentalnie przygotowuję się do tego wydarzenia, bo nie robiłam tego jeszcze, także może, może coś z tego wyjdzie. Dobranoc, dziękuję za oglądanie, miłego wieczoru. Pa, pa!